Siemanko, patrzcie, słuchajcie, grillowicze, grillowicze, kurde, jeżdżące po polach namiotowych i tak dalej. Takie coś, po co wozić, kupować yy, węgiel drzewny czy brykiet? Przecież tachacie przeważnie też taką butlę, no. Większość z was pewnie taki używa. Kupujecie taką nakładkę, ona tam śmieszne pieniądze kosztuje, chyba pięć dych zapłaciłem, czy tam czterdzieści parę. No i uwierzcie mi, że to taniej wychodzi. Taka butla ze trzy litry gazu, powiedzmy, mieści. I zrobicie wszystko migiem. Podgrzewa to wszystko ładnie. A nie trzeba rozpalać ten węgiel, srać, czekać, jak człowiek jest głodny, jak przyjedzie na pole namiotowe. A wystarczy tą butlę kupić pełna sześć sześć kilo. Sobie nawet zapisałem tara trzy trzydzieści osiem. trzy litry gazu, to nawet jak po dziesięć złotych będzie litr gazu, to będzie trzydzieści złotych. I na jeden sezon, na wyjazdy, tam nie wiem, z dziesięć wyjazdów starczy wam coś takiego. Tu się robi, a spływa po prostu, tu jest taka rynienka i nie leci na gaz. Gaz widać. O tutaj. Moment się robi, dużo szybciej, nie czekacie i tak dalej. Myślę, że się przyda komuś film. Nie ma bata, że się nie rozejdzie, to jest kwestia czasu. Pozdrawia Stalewiak z kanału Stalewiak. Rośliny egzotyczne, ale i podróże. Elegancki Golf cztery jeden dziewięć T D I. Jesteśmy aktualnie w Mikołajkach. No i sobie grillujemy. Wakacje zaczęliśmy. Trzymajcie się. A, link pod filmem pewnie zostawię. Jak znajdę taką tackę jeszcze. Elegancko. Wszystko się... O, widzicie? Się rumieni, elegancja, Francja. Wiadomo, tym dalej to tak nie, nie, nie jest ogień. Tu mamy rybkę. Tu mamy skurczaczka. Bo smażonego jeszcze jeść za bardzo nie mogę. W sumie to jak smażone, ale smalcu nie ma. No i co się wytopi, to jest właśnie w rynience w koło. Tyle. Trzymajcie się. Stalewiakowe oglądacze. To ja. <laughs> Na razicho.